It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive.
Siemano, z tej strony Minecraft Multi, a to jest drugi odcinek Minecraftowego blogu. Tak! Yeah! Tak, ten blog się nazywa Minecraftowy blog. Boże. Boże, Boże, Boże. Oj, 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 multi, multi, co żeś coś zrąbał, zrąbał. Dobra. Tak jak mówię, <clears throat> ten blog się nazywa Minecraftowy blog, tak go nazwałem, wiem, powtarzam się dużo, dużo razy i się będę dużo razy powtarzał, tak. Okej, a teraz tak normalnie. Przed chwilą widzieliście mnie w krótszych włosach, teraz są dłuższe. Jak to się zrobiło? Patrzcie, ja to tak zrobiłem, o, tak wziąłem za uszy i założyłem <clears throat> czapeczkę. Ale tak mi jest lepiej, więc tak. I ten Minecraftowy blog się nazywa Gdzie są odcinki? Multi, multi, gdzie są odcinki? Tak, jak zauważyliście, nie zauważyliście, tylko jak mówię, myszka mi nie działa, więc dopóki nie będę miał nowej myszki, nie będzie nowych odcinków z Minecrafta i różnych gier, więc więc, więc, więc pomóżcie mi uzbierać pieniądze na nową myszkę, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku Minecraftowego blogu. Siema!